W czerwcowym numerze miesięcznika Puls piszemy o dzieciach. O rozwoju polskiej neonatologii rozmawiamy z profesor Marią Borszewską-Kornacką, założycielką i wieloletnią kierowniczką Kliniki Neonatologii i Intensywnej Terapii Noworodka W U M. Za to doktora pediatrę Wojciecha Feleszkę pytamy o to, co dolega polskim dzieciom. Można by obstawiać otyłość, alergie, zaburzenia psychiczne. Diagnoza doktora jest jednak inna i przyznam szczerze, mocno niepokoi. Tym bardziej, że leku brak. W Pulsie piszemy również o in vitro, temacie, który wydaje się być dosyć niszowy, ale jak przekonuje ginekolog Jan Lewandowski, istnieją takie modele statystyczne, które zakładają, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku statystyczny mężczyzna w nasieniu nie będzie miał plemników. Puls rozmawia o tematach trudnych, dopytuje, drąży. Serdecznie zapraszam do lektury.